Siemanko, siemanko. Kolejna dzisiaj jazda. W końcu się udało oderwać troszeczkę od jakichś tam czynności codziennych, od obowiązków. No jest taka chwila, żeby tutaj gdzieś sobie pośmigać. Co prawda jest sobota, ale zawsze jakieś sprawy są do załatwienia zaległe z tygodnia. Ale coś tam w końcu się uda pośmigać. Teraz troszeczkę bardziej w terenie niż na szosie. Ostatnio miałem zrobić też nagrywkę z wypędzania zimy z Torunia, ale niestety się nie udałem. Mi się nie udało, bo wziąłem co prawda GoPro, cały sprzęt do nagrywania, a nie wziąłem samego mocowania. I tyle było z nagrywania. Także tyle, co tam małą rzutkę zrobiłem na miejscu i tyle. Słoneczko ładnie świeci. Jakiegoś tam ciepłego dnia zbytnio nie ma, bo to tylko 5 stopni, 5, 10. Właśnie dorzuciłem sobie taki fajny mechanizm. Testuję go od dodawania gazu. Jest wersja z manetką i z tym przyciskiem na kciuk. Także można się przełączać, można mieć dwie rzeczy naraz lub można zablokować sobie manetkę, żeby mieć stały taki uchwyt i mieć cały czas tylko na przycisk.
Fajna opcja, fajne rozwiązanie. Trochę przycisk mi się wydaje, że ciężej chodzi niż ten oryginalny, natomiast jest on chyba krótszy, jest bardziej chyba taki agresywny. Albo tak mi się po prostu wydaje. W każdym bądź razie też wymieniłem linkę, bo się okazało, że była nadpękana. Jeszcze takie włosy rozchodziły. Aż dziwne, że ona jeszcze chodziła i nie dawała żadnych oznak zużycia. Ale wiem, że po wymianie tej linki, włożeniu tego nowego mechanizmu, no to powiem, że mam wrażenie, że quad jeździ szybciej, zrywniej. Nie wiem jak to wytłumaczyć. Może faktycznie wcześniej coś się tam blokowało przy tej lince gazu i chyba faktycznie jest szybszy, jakiś zrywniejszy, bo cały czas to potwierdzam, jakby mam to wrażenie, to nie jest tylko chwila. A, no i wrzuciłem też lusterka te, które miałem wcześniej. Na początku, zanim zaliczyłem małą, małą przewrotkę. Kupowałem tam za 25-30 zł jakieś lusterka uniwersalne. No i takie do dupy były, po prostu całe lustro latało. Po wyjeździe w terenie to wszystko do niczego. No idzie jak głupi. Ale miata nim jak szatan. Nie, no kurde, ma skubaniec tyle teraz siły, bo przy zmianie tej linki zdjąłem w ogóle całe gaźniki, całe te rurki, te kolektory dolotowe, to wszystko zdjąłem, tam ciężko potem było to założyć, może wcześniej to było coś nie tak założone, kurczę, może coś było lewe, jakieś powietrze czy coś, no toż teraz to tak idzie, jakbym, ja nie wiem, kurde, odblokował go czy coś. A przecież jeżdżę już tym kładem trochę. No to kurczę, też mi się może tak wydawać. No, jak daję w opór, no to mieli z każdego, kurde, tutaj. No tu znów asfalcik.
Kurde, nie no naprawdę. Nie no, gaz chyba nie dochodził do końca. Po prostu no nie otwierał do końca przepustnicy, myślę. Jak to u was wygląda? Może warto by sprawdzić, jak dodajecie gazu na maksa, sobie otworzyć tutaj to siedzenie i sobie wziąć taki długi, płaski śrubokręt i spróbować jeszcze bardziej otworzyć tą przepustnicę, czy ona pójdzie. W sumie czasami nawet się zastanawiam, po co ludziom R6, nie wiem, czy to może jeszcze szybciej zapieprzać. W ścigaczu to jeszcze rozumiem, no prosta, tak? Odcinek, gdzie można, nie wiem, zapieprzać ostro, ale w quadzie 140 czy 150 to już raczej tylko na jakiś kawałek, na chwilę, bo ja tego nie widzę. To nie ma wielu, wielu mechanizmów, tak jak w samochodzie. Mechanizm różnicowy, nie ma stabilizatorów. To jest tak prosta konstrukcja i mało stabilna. No nie ryzykowałbym takiej prędkości na ulicy, a w terenie też tym bardziej. Jeszcze zobaczymy, jak to mam zawieszenie, czy mam ustawione na miękkie. No, trochę było na twarde. No to nawet dosyć było na twarde. No, ci tu mają przewalone, powiem. Jak tu wiatr wieje przy tej drodze. A się kurzy jak skurczysyn normalnie.
Powiem tak, z pierwszych testów też tej manetki, no powiem, że tak nie do końca mi pasuje rolgaz, mimo że trochę narzekałem na ból kciuka przy dłuższej jeździe. Ale to powiem tak, jeżeli jeździmy krótko, kciuk nas jeszcze nie boli, no to można używać kciuka. Tym bardziej na zakrętach, kiedy się przechylamy, kierownica idzie w jedną, my w drugą, no to ciężko tym rolgazem operować. Kierownica też ten ładnie sobie trzymamy. Natomiast w manetce, no to już tak jest tutaj nie do końca. W motocyklu jest trochę inaczej, tam nie operujemy tak kierownicą właściwie praktycznie wcale. Się przechyla tylko i motocykl skręca. I to wszystko. A tutaj trzeba tą kierownicę troszeczkę tutaj trzymać i operować, szczególnie w terenie. Rolgaz myślę, że na dłuższą jazdę taką spokojną po asfalcie. I to jest fajne, bo można sobie przełączać właśnie. Od razu odpowiem na pytanie, że gdzie takie coś dostać. Powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia. Ja to zdobyłem po znajomości, natomiast gdzie to kupić, nie mam zielonego pojęcia. Tu mogę wam pokazać, że teraz jest stabilnie, tak? I tutaj gazu dodajemy. I pod spodem jest taka śrubka, którą wyciągamy. O! I w tym momencie ona tu jeszcze trochę taki luz ma, którego nie mogę wyregulować. Tu reguluję ogólną naciągnięcie linki, natomiast tutaj tego kurczę nie mogę, nie ma możliwości. I to jest taki o minus, który też mnie denerwuje akurat. No i teraz zamykam tam sobie i już mam stało. I ta wersja chyba mi najbardziej odpowiada. Choć myślałem, że będzie mi wygodniej. Ale niekoniecznie, jednak na kładzie to nie do końca. Pusto, nie ma lasów, to same pola uprawne.
Dlatego też widzicie, jeżdżę na szosówkach, bo niestety, ale opony terenowe tutaj w moim regionie, no to tylko ewentualnie na żwirowni, tam gdzie jest naprawdę potrzeba. Natomiast tutaj to tereny są zazwyczaj płaskie. Nawet ciężko o takie leśne ścieżki. A jak już są, to nie są zbyt wymagające. Ktoś coś takiego zrobi? Co to kurna firma jest jakaś, czy co? W kuli se mieszka? Tabliczki żadnej nie widzę. A jeszcze wracając tutaj do manetki, to też jest taka sprawa, że musiałem zrezygnować z takich fajnych manetek miękkich. One mają taką, to są takie lepsze manetki, mają już wbudowane jakby w środku plastik, nie da się ich zbytnio rozciągnąć. A chodzi o to, że po prawej stronie tutaj, gdzie jest rolgaz, po prostu manetkę trzeba nałożyć na sam rolgaz. Jest taka tuleja ruchoma, na którą się nakłada manetkę. Jeżeli tego rolgazu nie ma, no to zakładamy prosto na kierownicę. No i rozmiar jednej manetki musi być większy, bądź musi się dać rozciągnąć na to, żeby naszło na rolgaz. Ja niestety miałem takie manetki, które miały w sobie już wbudowany taki zalany plastik. Nie dało się ich rozszerzyć. I miały też takie mocowania na obejmy, że można było odkręcić i zdjąć manetki bez szarpania. No i tutaj musiałem zamocować zwykłe, seryjne manetki, które są po prostu zwykłą gumą i które można było naciągnąć na większy tutaj, na większą średnicę. To jest normalne, to jest większa średnica, bo musi się ten rolgaz zmieścić. No i taki to jest minus jeszcze. A szkoda, bo te manetki były z takiej gumy fajnej, mięciuśkiej, grubej, takiej, że wszystkie wibracje mikro, takie nawet, wszystko zatrzymywało. Ale z tymi oponami to będę musiał sobie jeszcze potestować, bo jak teraz jest więcej mocy, to czuć utratę przez opony. I w hamowaniu we wszystkim może też tak nie będzie może orzucać lewo, prawo.
Słyszałem też opinię, że niektórym po prostu się nie podoba nawet tak quad w samym wyglądzie z takimi szosowymi. To wiadomo, że to jest tak jakby pojazd terenowy i zakładanie szosówek, no to tak jakby ucinanie jego możliwości. No. No, ale to też tak nie do końca, bo to zależy właśnie, jakie są potrzeby. No tutaj to są takie też tereny niewymagające z przeważaniem asfaltu. Tu jest fajny teren przy lasku, kurczę. Pusto dookoła, sąsiadów nie ma. Coś fajnego, kurde, taka okolica, no coś pięknego. Fajnie, mi się marzy kiedyś dom z garażykiem, że można było podłubać. Garaż, w którym jest też ciepło. Nie ma sąsiadów narzekających na jakieś tam odgłosy, hałasy, pełna swoboda. Także obecnie mieszkam w bloku. Garaż co prawda mam, nawet w bloku. Jest to jakby w piwnicach z wyjazdem na dwór. Ale to też tutaj to się wszystko rozchodzi, wszystkie hałasy i niestety czasami się trzeba nasłuchać od sąsiada jednego, drugiego, mimo że tam robi się coś raz na x czasu. Zobaczymy, co tutaj. Gramy sobie o tą ścieżką. Możesz w mordę. Las wycięli.
A podobno quady niszczą domy tych zwierząt, lasy niszczą drogi, płoszą zwierzęta. A to co to jest? Droga rozwalona, zwierzęta przepędzone, ich domy zostały zniszczone. A tu ładny las był. To jest tu, gdzie mnie kobitka zaczepiała. A co pan tu robi? Pan w las wjeżdżasz. No to wycięli. Wzięli, wycięli. No jeszcze tam polecimy. Ale na tych gazówkach to się lepiej jeździ. Wybiera wszystkie takie krytyczne, szybkie takie uderzenia. Natomiast mogę się skupić na całej stabilizacji, a nie, że mnie tutaj wyrywa. Nie no super, ten gazówki mogę polecać wszystkim.